Adamie, witam Cię po raz kolejny w programie Podcastujemy na Kaszubach. Piękny dzień, chłodniejszy niż ostatnio, kiedy nagrywaliśmy.
Cześć, witam Andrzeju, witam wszystkich słuchaczy. Adam Kowalewski z tej strony, psycholog. Porozmawiajmy.
Porozmawiajmy. Ciekawy temat dzisiaj poruszamy, dlatego że no, mówimy o Polakach, tak? Czyli o naszej mentalności, o tym, co nas cechuje na świecie, jak jesteśmy postrzegani, bo to też na pewno się wiąże. Ja powiem tak, że Polacy mają dużo cech pozytywnych, ale myślę, że tutaj warto zacząć od tego, że jednak chyba dużo narzekamy. I często ja się spotykam z czymś takim, że wiesz, jak jest za ciepło, to ludzie narzekają, że jest za ciepło. Jak jest za zimno, narzekają, że jest za zimno. Nie ma takiego, wiesz, cieszenia się tym, co nam rzeczywiście dzień przyniósł, tak? A wydaje mi się, że, że trochę w tą stronę jednak powinniśmy iść. Powinno tak to wyglądać. No jednak Polacy mają tak, że zawsze znajdują w otoczeniu coś, na co można ponarzekać, tak?
To jest bardzo ciekawy wątek, który poruszyłeś, bo ja też zauważam, że to jest troszkę naszą taką cechą narodową narzekanie. I to się bardzo fajnie ujawnia w czasie, kiedy ty jesteś cały czas w Polsce, to widzisz, że ludzie mają taką tendencję i mówią o tym, natomiast mo- możesz przesiąknąć tym i nawet nie zdawać sobie sprawy, że no, narzekamy. Na co dzień, jako naród, w większości przypadków narzekamy. Ja mam takie grono znajomych bliskich, którzy zajmują się mocno rozwojem osobistym, pracują nad sobą i my to zauważamy, staramy się gdzieś tam przełamywać te schematy, ja bym to nazwał na moim małym podwórku, czyli te elementy, żeby zastanowić się tak, jak, jak można na co dzień mimo wszystko przełamać ten element narzekania, to to jest, wiesz, to to jest, um, to to jest coś, co jest ważne, ale coś, co wymaga jakby uważności i pracy nad tym. Bo ja widzę, że generalnie w Polsce ludzie mają tendencję do tego, żeby narzekać. Pytanie, no?
A powiedz mi w twojej ocenie, czy my w tym narzekaniu jesteśmy prawdziwi? Czy to jest tak, że to gdzieś tam w nas wrosło po prostu? Czy to jest tak, że narzekamy, bo mamy powody? No teraz powiedziałem o pogodzie, okej, no z tym jest różnie, tak? Natomiast no, pewne problemy Polaków no, są faktyczne, tak? One gdzieś tam się przewijają i e, nie wiem, czy to finanse, może w tej chwili aż tak nie, czy to jakieś inne sprawy, czy zdrowie. No, są ludzie, którzy mają pewne problemy zdrowotne, z którymi się borykają przez długi czas i rzeczywiście oni na to narzekają.
Tak.
No i pytanie, na ile my jako Polacy w tym jesteśmy prawdziwi?
Wiesz co, Andrzej, narzekać można zawsze. I to jest kwestia tego, jakie masz wzorce i jakie masz przyzwyczajenia. Bo zwróć uwagę, że zawsze są jakieś elementy, które mogą być trochę gorsze, biorąc pod uwagę realia, zdrowie, pieniądze i trochę lepsze.
Mhm.
Natomiast to jest kwestia, uważam, że pewnego rodzaju nawyków. Tak jak my mamy nawyk jako Polacy, że no okej, duża część z nas narzeka, to nawyk bycia wdzięcznym albo dostrzegania rzeczy, które są pozytywne, to to jest kwestia jakby zmiany sposobu myślenia. Jakby, żeby to porównać, zwróć uwagę, że gdybyś był na, załóżmy sobie jakiejś imprezie i wziął telefonem w dzisiejszych czasach wycinek tej imprezy i zrobił jakieś zdjęcie. I ty byś zrobił zdjęcie akurat ludzi, którzy są uśmiechnięci i patrzą na siebie pozytywnie, uśmiechają się, o czymś rozmawiają, a kto inny zrobiłby zdjęcie z tej samej imprezy śmietnika. To okazuje się, że my będąc w tej samej sytuacji fokusujemy się na zupełnie innych rzeczach. I nagle ja mam prawo narzekać, że ja widzę śmietnik, że to śmierdzi, że to nie jest ładne, estetyczne, ale my jesteśmy w tej samej sytuacji, tylko że skupiamy się na innych rzeczach. I to narzekanie potem może być trochę nawykowe, że ja zawsze mogę znaleźć coś, do czego ja się przyczepię.
Tak.
Tym bardziej, że zwróć uwagę, że to jest kwestia troszkę struktury naszej budowy, jeśli chodzi o umysł. Nasz umysł z natury ma nas chronić przed czymś, co jest zagrożeniem. Jego zadaniem jest przede wszystkim to, żebyśmy przetrwali. I kiedyś tych zagrożeń było bardzo dużo, faktycznie. Natomiast w dzisiejszych czasach takich realnych zagrożeń życia jest dużo mniej, a umysł w swojej tej gadziej naturze ma jakby za zadanie chronić nas i cały czas analizować otoczenie w kontekście zagrożeń. W związku z tym, że nie ma zagrożeń życia, no to on szuka rzeczy, które mogą być zagrożeniem i często czepia się jakichś tam mniej lub bardziej ważnych spraw, ale to może się przejawiać na zewnątrz w postaci tego, że my zauważamy rzeczy, do których się przyczepiamy i przez to narzekamy. Trochę jest to naszą taką, jakbym powiedział, przywarą <laughs> Polaków.
<laughs> Cechą narodową.
Tak.
Wiesz co, powiem Ci, że ruszyłeś temat zdjęć i to jest bardzo ciekawa kwestia a propos narzekania, dlatego że ja długo zajmowałem się fotografią, dalej się zajmuję taką portretową, powiedzmy, i sesyjną.
Mhm.
I ludzie często, bardzo często w Polsce mają taką cechę, że mogą, wiesz, świetnie wychodzić na zdjęciach, dobrze wyglądać i to zdjęcie może być dobrze oceniane przez całą rzeszę ludzi, tak?
Tak.
Świetnie, piękna dziewczyna, przystojny facet, zbudowany, dobrze wygląda i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I ta piękna dziewczyna na swoim własnym zdjęciu zawsze coś znajdzie, zawsze coś, do czego się przyczepi. Za małe piersi, za duże piersi, zbyt duży dekolt, zbyt duże ramiona, zbyt gruba ręka. To są często rzeczy, które tak naprawdę tylko ona widzi, tak? I to, to jest w ogóle, wiesz, takie ciekawe, że ludzie w sobie zawsze coś znajdą. I tak na dobrą sprawę ja, za, ja mam zawsze coś takiego, mimo tego, że fotografuję, tak, że dopiero kiedy ta konkretna osoba coś zauważy i ona to wskaże, to ja dopiero jestem tym, który, który jakby dopiero to zauważa, tak?
No.
I mówię, kurczę, no okej, faktycznie to jest, ale to nie jest tak zauważalne w kontekście jakby całego zdjęcia i wszystkich jego elementów.
Tak. No bo to jest znowu ten element naszej takiej wewnętrznej natury, że nasza energia podąża za uwagą. Jeżeli ty patrzysz na cały obraz i masz zupełnie inny fokus, bo zastanawiasz się nad czymś innym, a ktoś, właśnie ta dziewczyna, przekierowała twoją uwagę na jakiś element, który jej, w jej oczach nie pasuje, to nagle twoja uwaga tam idzie, ty zaczynasz się na tym skupiać, zaczynasz to dostrzegać, widzieć. Natomiast wiesz co, to jest trochę naszą przywarą, dlatego że my chcemy uchronić najbliższych i siebie przed błędami, przed problemami, przed jakimiś życiowymi porażkami i my cały czas szukamy zagrożeń.
W związku z tym narzekamy, bo jeżeli jesteś za gruby, to masz problemy z tym. Jeżeli jesteś za chudy, to masz z tym. Więc cały czas jakby tendencja jest do tego, żeby szukać zagrożeń, problemów, żeby chronić siebie albo najbliższych. Natomiast z punktu widzenia takiej, wiesz, narodowej cechy, to troszkę zamieniło się to w narzekanie. Amerykanie mają zupełnie inaczej.
No właśnie, to chciałem ruszyć, wiesz, bo gdzieś, gdzieś, gdzieś mi to wyjęło, że tak powiem, z głowy tą myśl, dlatego że właśnie Amerykanie mają inaczej. Ja w Ameryce nie byłem, ale różne historie do mnie docierały i jeżeli chodzi o Amerykanów, oni z kolei nie narzekają, ale podobno tam jest tak, to zweryfikujemy, tak? Być może ty masz większą wiedzę na ten temat, ale podobno tam jest tak, że więcej ludzi potrzebuje takiego leczenia, bym powiedział, psychologicznego, psychiatrycznego. Jak to jest?
Fakt jest faktem taki, że Amerykanie używają jako naród jedną z największych ilości leków antydepresyjnych i związanych z chorobami psychicznymi. Używają też bardzo dużą ilość narkotyków, jeżeli przeliczymy to na mieszkańca. Tam jest bardzo duża ilość przestępstw popełnianych. W związku z tym, wiesz, to cały czas takie głaskanie, mówienie, że jest okej, że jesteś fajny, że nawet jak masz czterdzieści pięć kilo nadwagi i to jest niekorzystne dla twojego zdrowia, to wszystko jest fajnie, masz się akceptować, jest cool, jest super. To to jest trochę skrajność w drugą stronę. Bo oni na przykład potrafią, i ja o tym słyszałem, sam nie byłem jakby w Stanach, natomiast mam wiele osób, które było i to dość długo, potrafią mieć taką sytuację, że są no nie najlepsi z matematyki, ale mówią, że jest okej, że jest fajnie, a okazuje się, że oni podstawowych rzeczy nie potrafią. My mamy w drugą stronę, że mamy mega wysoki poziom edukacji, tak, w Polsce i okazuje się, że nagle my się czepiamy tego, że ktoś matematyki nie zna na takim poziomie po ogólniaku, czy po zawodówce, czy po studiach, tak? Więc my mamy właśnie tą skrajność w drugą stronę, cały czas poprawiania, ulepszania, ale przez to też narzekania. No bo zobacz, jeżeli masz dziesięć rzeczy, które są e, brane pod uwagę w jakiejś tam ocenie sytuacji, czy zdjęcia, czy życia, czy nie wiem, zdrowia, i masz osiem, które jest na bardzo dobrym poziomie, to dlaczego nie powiesz o tych ośmiu? Ja mówię o takim przeciętnym Polaku i naszej tendencji, tylko pierwsze co, to my znajdziemy te dwie i te dwie wy, jakby wyeks, wyeksponujemy po to oczywiście, żeby pomóc, naprawić, ulepszyć e, jakkolwiek, tak? Ale nikt nie mówi o tych ośmiu, czyli osiemdziesiąt procent, które jest dobre. Zapomnieli. I to też jest taki element, który ja uważam, że ludzie jakby nie uczą się tego, a byłoby fajne w kontekście konstruktywnej krytyki. Czy jeżeli ja narzekam, ja mam prawo ocenić sytuację negatywnie, ja mam prawo powiedzieć, że coś mi się nie podoba, ale gdybym ja zastanowił się, najpierw dwie rzeczy, które mi się podobają, konkretne, w tej samej sytuacji, o której mówię, a dopiero wtedy jedna, która jest do poprawy, to automatycznie zmieniam <laughs> trochę fokus i mimo wszystko doceniam to, co jest dobre.
Bo wiesz, jeżeli narzekasz na wszystko, już abstrahując od tego, że ludzie potrafią narzekać na pogodę, tak? No to jeżeli narzekasz na wszystko, to powstaje pewnego rodzaju tendencja w głowie i dosłownie zmienia się biochemia organizmu, powstają takie neuroprzekaźniki jako wzorce i potem okazuje się, że to jest trochę jak zdarta płyta, że ja nawet nie wiem, że można inaczej, bo ja z rana wstaję i mówię, że a, ciężko będzie. Eee, nie mów do mnie przed kawą. Tak? <laughs> Albo o Jezu, co za pogoda, albo Jezu, nie wyspałem się. Więc to powstaje pewnego rodzaju, mówię, wzorzec zarówno z poziomu mechanizmów nawykowych, ale też w głowie jako neuroasocjacji, czyli te połączenia, te wzorce, które potem powtarzasz jak płyta na gramofonie. Nawet nie wiesz, że możesz wyskoczyć z tego rowka, bo robisz tak od lat iluś tam, nie?
Oczywiście, znaczy wydaje mi się, że Polacy jako narodowość znaleźli sobie pewien sposób na radzenie sobie z tym narzekaniem. I to jest też nasza kolejna cecha, o której można wspomnieć, wydaje mi się, a mianowicie stosunek do alkoholu. Bo jednak on jest w Polsce dość szczególny, wydaje mi się. To myśmy o tym rozmawiali chyba wcześniej. To jest pewna nasza taka kulturowość, powiedziałbym tak, że, że jednak ten alkohol na imprezach jest.
Mhm.
On jest takim, powiedzmy, elementem celebracji i no, wiele imprez, wesel, urodzin właściwie nie odbywa się bez alkoholu, tak, w Polsce.
No tak, to jest część naszej kultury.
Nie mówię, że to źle, tak, bo oczywiście lubię, <laughs> aczkolwiek, aczkolwiek no, no tak jest. Jednak wydaje mi się, że za granicą, no też brałem udział w weselach takich, powiedzmy, polsko-szwedzkich, polsko-angielskich.
Mhm.
Mentalność ludzi stamtąd jest zupełnie inna, jeżeli chodzi o alkohol, o podejście do alkoholu, o konieczność jakby bycia tego alkoholu na imprezie.
No ale wiesz, Szwecja ma drogi alkohol, Norwegia ma bardzo drogi alkohol, ale u nas to i tak jest kwestia kulturowa, że ten alkohol zawsze na imprezach rodzinnych się przewijał. Poza tym to też jest taki element znowu związany z tym, że po alkoholu człowiek się rozluźnia, więc jest bardziej e, swobodny, frywolny, naturalny. To jest społecznie akceptowalne. W związku z tym to jest jeden z lepszych, jakby powiem, e, nie lepszy w kontekście, że on jest dobry, ale jeden z bardziej znanych i akceptowalnych sposobów na to, żeby po prostu trochę poczuć luzu. Tak, bo on jest wszędzie, tak jak mówisz, każda, każde urodziny. Natomiast ja, wiesz, spędziłem pięć lat w Norwegii, pracowałem tam i w szpitalu, spotykałem się z gronem ludzi prywatnie, i Polaków, i Norwegów. Tamten alkohol zupełnie inaczej funkcjonuje, jeśli chodzi o imprezy. Raz, że on jest drogi, jest prohibicja w jakimś stopniu. Jest jeden sklep taki narodowy, który sprzedaje mocne alkohole i wina, i to jest jakby monopol na to, nazywa się Win Monopoly.
Mhm.
W związku z tym to podejście jest jakby zupełnie, zupełnie inne. U nas to jest kulturowo po prostu przyjęte od wielu, wielu lat. Szlachcice balowali, imprezowali, upijali się. My dzisiaj może mamy troszkę mniej, bo jest tendencja do tego, żeby był zdrowy jakby tryb życia, ale zwróć uwagę, że to się łączy też z jedną taką cechą, która jest bardzo fajna u nas jako u Polaków, a mianowicie gościnność.
Tak.
Że jak weźmiesz niemieckie wesele, i Polskę, no to Niemcy są w szoku, jak można jakby tak dużo, tak mocno i tak, tak obficie biesiadować, tak? To samo jest w Norwegii, to samo jest w Wielkiej Brytanii, więc my mamy gościnność, a w ogóle u nas na Kaszubach, tak?
Oczywiście.
Gość w dom, Bóg w dom. To było wcześniej tak funkcjonowało, drzwi zawsze były otwarte i obojętnie kiedy przyszedłeś, zawsze było coś do jedzenia.
Dokładnie, dokładnie.
Zawsze w niedzielę było ciasto na stole, zawsze był jakiś alkohol, czy to był bimber, czy wódka, czy cokolwiek. Zawsze to było przygotowane. Jak ktoś przyszedł, to to był ten element w ogóle kaszubskiej gościnności w sposób totalnie nawet w Polsce odmienny niż to, co było na południu.
Dokładnie. Oczywiście.
Ja pamiętam, jak przyjeżdżała rodzina, moja babcia zawsze tak gościła, wiesz, ogórki na stół, tutaj coś zaprawy, tu jakiś dobry dżem, tutaj właśnie wino swojskie.
Dokładnie.
Więc to jest taki element tej polskiej gościnności, który ja uważam jest bardzo ważny i to jest nasza cecha narodowa, że my to, że my to mamy, że my lubimy gościć, tak?
Oczywiście i to myślę utrzymuje się do dzisiaj ta gościnność, bo gdziekolwiek się pojawiamy, czy to w rodzinie, czy, czy w różnych miejscach, szczególnie na Kaszubach, tak, to ta gościnność jest i to tak jak mówisz, ciasto na stole, swojskie jakieś śledziki, nie wiem, cokolwiek, tak, już różne, różne przysmaki kaszubskie.
Tak.
Fajna sprawa, bo to jest bardzo miłe. Ja swego czasu do, do jeszcze nie do, do portalu zkaszub info, do poprzednich mediów, w których pracowałem, przygotowywałem materiały związane z różnymi stowarzyszeniami, z kołami z K G W, z Kaszub.
Mhm.
No i powiem Ci, że jak te spotkania odbywały się w domu, to, to tak to wyglądało, tak? Kieliszek nalewki, śledzik smażony w occie, wiesz, jakieś tam ciasto, drożdżówka i kurczę, wiesz, człowiek przyjeżdża na, na wywiad, a tak naprawdę zostaje ugoszczony w fajny sposób i to było bardzo przyjemne.
Zawsze.
Natomiast myślę też, że pewne rzeczy się zmieniają, to znaczy e, wydaje mi się, że jeszcze z dwadzieścia trzydzieści lat temu było tak, że e, wiesz, ta polska impreza, tak, e, to była, wiesz, flacha, wódeczka na stół, e, zakąski i generalnie e, jakby ten element tego wypicia ilościowego, tak, miał jakieś tam znaczenie. No, ten ma mocną głowę, ten nie ma mocnej głowy. Teraz troszkę to się zmienia, bo wydaje mi się, ja na przykład mam takie podejście, że ja generalnie, wiesz, wódki staram się pić mniej na, na różnych imprezach, tak? Raczej nie jestem dużym fanem, chyba że powiedzmy dana impreza w, no, w taki sposób się odbywa, a nie inny, że jest ta wódka, ale generalnie jak mam wybierać, to wolę wypić whisky czy jakiś rum, który po prostu smakowo jest dobry i nie, nie skupiam się na ilości, tylko raczej na tym, żeby, żeby po prostu ten alkohol mi smakował. I wydaje mi się, że coraz bardziej idzie to w tą stronę, że jednak młodzi ludzie, jeżeli piją, to starają się pić dobrze, a niekoniecznie dużo.
Nie wiem, jak ma duża większość jakby młodych ludzi, natomiast wydaje mi się, że dwadzieścia trzydzieści lat temu był bimber i wódka.
Tak.
Czyli nie było dostępu do whisky, to tych
<laughs> Czy wiesz co chyba było, ale whisky było drogie i nie było popularne, tak mi się wydaje, że...
nie było popularne.
że...
Te smaki się zmieniły.
Mhm.
Dzisiaj, wiesz co, młodzież też się pewnie i upija i potrafi mieć tak, że robi to jako odpinkę, natomiast, natomiast jakby ta tendencja totalnie się zmieniła w kontekście tego, że ja nawet zauważam, że ludzie piją trochę mniej, nie upijają się aż tak. Piją, ale troszeczkę mniej, czy to na imprezach rodzinnych, czy to gdzieś w pubach.
Z kolei jak widzisz obcokrajowców, na przykład Norwegów przyjeżdżających do Polski, do Trójmiasta, to oni totalnie mają inną kulturę właśnie tego elementu ekspresji związanej z alkoholem, upijają się w sztok. Ja jak idę czasami po Monte Cassino i słyszę norweskie, no to już wiem, wiesz, wieczorową porą to już wiem, że często jest tak, że oni po prostu trochę nas tak traktują, że tu przyjadą tanio zaimprezować, a poza tym nie potrafią, nie mają kultury picia, nie są przyzwyczajeni, bardzo dużo mieszają.
Mhm. Mhm. A powiedz mi, czy Polacy przez tą swoją kulturowość, powiedzmy to podejście do alkoholu, mają ciężko za granicą? W sensie, czy na przykład Polak, który mieszka w Norwegii i ma polskie nawyki, powiedziałbym tak, jeżeli chodzi o imprezowanie, jeżeli chodzi o alkohol, jeżeli chodzi o pewne rzeczy, czy on jest przez Norwegów postrzegany w sposób dziwny, specyficzny, jak ty uważasz?
Mhm. Wiesz co, ja myślę, że nie specyficzne, ale my mamy takie troszkę opinie, zwłaszcza dużo ludzi, którzy pracuje ciężko fizycznie za granicą, że, że potrafimy wypić dużo i że pijemy. Natomiast to jest taki aspekt, który jest e, też elementem znowu odpuszczenia, bo zwróć uwagę, że ludzie za granicą mają bardzo trudną sytuację. My często mówimy znowu, trochę jako Polacy nawet teraz, że my pijemy, czy, czy, że, czy że wiesz, jak jesteśmy postrzegani, ale my jesteśmy przede wszystkim jako te cechy narodowe, my jesteśmy mega pracowici. My jesteśmy mega ambitni. My jesteśmy z punktu widzenia jakby tej sytuacji zagranicznej, my jesteśmy bardzo odpowiedzialni, bardzo elastyczni. My jesteśmy mega kreatywni jako naród, bo jakby znajdujemy się czy w Norwegii, czy w Anglii, czy w Niemczech w sytuacjach tak ekstremalnych, że musimy się dopasować, ale my się w tym świetnie odnajdujemy. I ja uważam, że żaden inny naród nie ma aż takiej możliwości i umiejętności dopasowania się w sposób mega, mega odpowiedni, ale też odpowiedzialny i na wysokim poziomie. Bo my za granicą pracujemy zarówno, wiesz, w ciężkich pracach fizycznych, które są jakby na podstawowym szczeblu, ale też w bardzo rozwiniętych stanowiskach, w szpitalach, na stanowiskach kierowniczych. My mamy tą możliwość jakby szybkiego, szybkiej adaptacji tam, ale to jest właśnie dzięki pracowitości, elastyczności, a część ludzi po prostu jak jedzie za granicę, wiesz, jest trudna sytuacja, to jak oni mają z tej naszej kulturowych uwarunkowań nagle przestać jakby regulować się alkoholem w weekend, tak? Jak on cały tydzień zasuwa po dwanaście godzin, to w niedzielę po prostu co on ma zrobić? Jest sam, nie ma często rodziny, tak, ma jeszcze kumpli, no to wypije drinka drugiego, trzeciego, no niestety to jest część i tego nie da się jakby ominąć.
Tak.
To jest część funkcjonowania jakiejś tam grupy Polaków za granicą, nie?
Ja spotkałem się, wiesz co, z taką opinią ostatnio, bardzo ciekawą i mam nadzieję, że nikogo tym nie urażę. Natomiast jeżeli chodzi o Polaków pracujących za granicą, to mówi się tak, że Polacy jeżdżą po to, żeby zarobić i oni rzeczywiście pracują po to, żeby zarabiać pieniądze.
Tak.
I tak jak mówisz, w wolnych chwilach sobie wypiją, ale generalnie jadą tam po to, żeby zarobić i z tymi pieniędzmi wracają. Natomiast, i tutaj nawiążę do Ukraińców, ponieważ oni są w Polsce, no w dużej ilości powiedziałbym tak, w tej chwili, bo w różnych branżach pracują.
Mhm.
O nich się mówi w ten sposób, że oni jadą do Polski czy też do innych krajów po to, żeby robić karierę.
<laughs> To jest ciekawe myślenie, chociaż powiem Ci, że nie wiem, nie mam zdania o, o, o ludziach z Ukrainy jakiegoś, powiedzmy, wyrobionego, tak? Ale z parę ludzi poznałem i powiem Ci, że zawsze miałem takie wrażenie, że oni chcą osiągnąć więcej niż Polacy mają tutaj, tak? Że oni nie przyjeżdżają, wiesz, typowo do pracy, tylko chcą, wiesz, się wybić w jakimś tam stopniu, coś osiągnąć. Nie wiem, no może akurat tak trafiłem na takich ludzi, ale, ale potem się zetknąłem z tą opinią i mówię, kurczę, może coś w tym jest.
Zwróć uwagę, że kiedyś się mówiło o tym, nawet jak było trudno, co nas tu trzyma, święta i klimat. I tak faktycznie troszkę jest, że my jesteśmy też jako Polacy bardzo emocjonalni i też bardzo mocno stawiamy na wartości rodzinne. W związku z tym, nawet będąc za granicą, często my mamy potężną tęsknotę za krajem. W związku z tym mało ludzi wiąże z zagranicą przyszłość życia tam. Ja mieszkałem pięć lat w Norwegii, mimo że było bardzo dobrze. Bardzo wspaniały czas, wymagający. Nauczyłem się języka, pracowałem w szpitalu, prowadziłem terapię. Mieszkałem rok, rok w Niemczech, też się nauczyłem języka, tak? Pracowałem tam na budowie fizycznie. Natomiast ja i tak, i tak cały czas czułem się na obczyźnie i jednak to serce mimo wszystko gdzieś tam trochę tęskni za krajem. Być może Ukraińcy mają inaczej, bo u nich jest tak, że wiesz, że ciężko do czegoś wracać, że to jest tak duży przeskok, że oni nie chcą wracać, w związku z tym zamykają drzwi totalnie, tak jak, tak jakbyś dopłynął do nowego lądu i spalił łódkę i powiedział, nie, ja nie wracam. Tak? A my mimo wszystko gdzieś tam sercem, wiesz, jesteśmy, jesteśmy bardzo związani z Polską, z rodziną, z tym klimatem, z tymi świętami, tęsknimy za pierogami. Ja mam znajomych w Norwegii, ale też miałem pacjentów, którzy, wiesz, mieszkają dziesięć piętnaście lat, ale oni, niektórzy już nie chcą wracać, bo nie mają jakby tutaj za duża jest przepaść w tym, jaki standard życia prowadzą, ale wielu, gdyby miało podobne środki finansowe, oni z dnia na dzień by się wyprowadzili z powrotem do Polski. Bo tęsknią za sąsiadem, za naszą mentalnością, za gościnnością, za tymi cudownymi, wspaniałymi cechami, które my jako Polacy po prostu mamy. Także to jest, myślę, że to może być ten aspekt, że nas to naprawdę w Polsce ta emocjonalność, ta rodzina, te wartości kulturowe trzymają, nie?
Mhm. Adam, o to muszę zapytać, bo to myślę, że będzie naszych słuchaczy mocno interesować.
Dawaj.
Kobiety w Polsce, a za granicą. Ty byłeś za granicą, e, mieszkałeś, więc masz duże porównanie. Oddaję ci głos. Tutaj popłyń śmiało. <laughs>
Wiesz co, okres roku czasu, ponad roku czasu w Niemczech był bardzo ciekawym, bo tam jest duża różnorodność ludzi.
Mhm.
Jednak Niemcy są jakby wymieszani kulturowo, jest dużo osób z Turcji, z zagranicy, w związku z tym można spotkać kobiety, które są atrakcyjne, natomiast i tak, i tak ja z, moich, z mojej perspektywy patrzę, że Polski, Polki są najpiękniejszymi kobietami na świecie.
No tak.
To samo jest w Norwegii. Zwróć uwagę, że w Norwegii możesz znaleźć kobiety, które fizycznie są atrakcyjne, natomiast ich mentalność, znowu w kontekście tych wartości, które my mamy jako Polacy, To jest zupełnie inny przeskok, tak? Tam jest dużo bardziej równouprawnienia, tam jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tam jest też taka sytuacja, że e, no te kobiety jakby wizualnie są zupełnie inne, a Polki to są wspaniałymi kobietami, także ja najpiękniejsze
Najpiękniejsze, no to chyba to musimy powiedzieć wszystkim Polkom, jesteście najpiękniejsze i tutaj jesteśmy w pełni z Adamem zgodni w stu procentach.
w stu procentach, tak, w stu procentach się zgadzam.
<laughs>
Natomiast myślę sobie, że, że wiesz, że mm, kobiety za granicą, one też mają zupełnie inną mentalność. Jednak e, nasze, e, nasze kobiety są właśnie e, rodzinne, emocjonalne, zaradne, wiesz, pracowite. To jest coś, co jest, ja uważam, nieprzecenione, jeśli chodzi o, o wartości, jeżeli patrzysz, jeżeli patrzysz i myślisz w perspektywie budowania rodziny, budowania trwałego związku, czegoś, co jest długofalowe, no to to są też nie tylko wizualne aspekty pięknych naszych kobiet, ale też wartości, które my mamy i którymi się kierujemy. Te właśnie cechy, o których my rozmawiamy.
Dokładnie.
No.
Ja myślę, że taką puentą naszej rozmowy jest to, że koniec końców jesteśmy wspaniałym narodem z pewnymi wadami, z pewnymi może e, skłonnościami na przykład do narzekania, które może nie są doskonałe, ale koniec końców mamy swoje wartości, e, mamy swoje zalety, mamy piękne kobiety, co, co już mówiliśmy przed chwilą.
Mhm. O. <laughs>
E, I myślę, że, że możemy być dumni generalnie z Polaków. Trochę mnie osobiście boli to, że obecnie, tutaj nawiązując delikatnie do polityki, jesteśmy mocno podzieleni jako kraj, jako naród. No ale wierzę, że to się kiedyś zmieni i, i za to mocno trzymam kciuki.
Ja też jestem, wiesz, dumny z tego, że jestem Polakiem, mimo tych zagranicznych doświadczeń, to uważam, że my jako, jako naród mamy tak przepotężny potencjał. Kiedyś Hitler nawet powiedział o tym, że gdyby udało się tą niemiecką taką porządność i ich ornat połączyć z polskimi cechami tej kreatywności, tej waleczności, emocjonalności, on mówi, to by było coś, co jest nie do pokonania na świecie, bo my jesteśmy naprawdę fenomenalnym, jakby wspaniałym narodem i warto by było na co dzień głośniej o tym mówić, że to, że jestem Polakiem, to z tego jestem dumny, bo, bo wiesz, bo mieszkam na Kaszubach, bo mieszkam w Polsce, bo mogę chodzić z wyprostowaną głową i po prostu czuć się dumny z tego, że jestem Polakiem. Ja tą tendencję u siebie jako wdzięczny, jako element, wiesz, propagowania takiej postawy szerzę w tym moim małym podwórku wśród przyjaciół, znajomych i my często o tym rozmawiamy, tak, że są, jest tyle wspaniałych rzeczy w nas jako w Polakach, ale też w Polsce, o których warto głośno mówić, bo o tym się zapomina, tak, bo jest tendencja do tego, żeby inaczej.
Oczywiście. Mhm. Oczywiście. Oczywiście, że tak. Adam, dziękuję za rozmowę. Zachęcam słuchaczy do śledzenia naszych podcastów. Kolejne ciekawe tematy już niedługo.
Bardzo dziękuję i do usłyszenia.
Do usłyszenia.